Cześć, witam serdecznie w dwudziestym drugim odcinku mojej serii. Grupa, która jest bohaterem tego odcinka, była kolejną fascynacją muzyczną Tomasza Beksińskiego. Przed nami zespół Barclay James Harvest. Posiadam ich kilka płyt i właśnie je teraz chcę Wam zaprezentować. Jedną z nich jest wydana w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku płyta Gone to Earth. Z bardzo specyficzną, wyciętą okładką, dlatego że jak się wyjmie e, oryginalną kopertę z tekstami, to mamy tutaj biały środek od białej koperty na winyl. Numer katalogowy tej płyty e, dwadzieścia cztery sześćdziesiąt dwieście siedemdziesiąt trzy, wydanie Polydoru. Wydanie oczywiście niemieckie, album wydany w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym. E, Rzeczywiście jest duża różnica muzyczna e, między pierwszymi albumami e, Barclay James Harvest a ich późniejszą twórczością. Ja zdecydowanie preferuję ten okres e, wcześniejszy. Następnym albumem od Barclay James Harvest, który posiadam w swojej kolekcji. Aha, tutaj jeszcze Wam pokażę jedną rzecz, dlatego że tutaj mamy ten przód okładki bez wkładki e, zamykającej płytę i tutaj mamy tył. E, wkładka z tekstami do tej płyty wygląda w ten sposób. Bez względu na to, którą stroną byśmy ją nie włożyli, to jest to e, część okładki. Po włożeniu ona wygląda albo tak, albo po prostu jak włożymy odwrotnie, no to mamy zdjęcie z drugiej strony. Kolejny ym, album Barclay James Harvest, który mam w swojej kolekcji, to płyta dwanaście. To płyta dwanaście wydana w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym. E, wydanie Polydoru dwadzieścia cztery sześćdziesiąt dwieście osiemdziesiąt dwa. I podobnie jak w poprzednim, poprzedniej sytuacji, również mamy tutaj do czynienia e, z niemieckim wydaniem Polydoru. Wydanie kompletne z taką, e, z taką wkładeczką, a z tyłu teksty. siedemdziesiąty ósmy rok, klasyczny pomarańczowy Polydor. E, płytkę już pokazuję. Proszę bardzo, dwunastka. dwadzieścia cztery sześćdziesiąt dwieście osiemdziesiąt dwa. Kapitalny album swoją drogą. E, jak do początku lat osiemdziesiątych rzeczywiście e, Barclay James Harvest e, trzymali poziom, tak później e, bywało już różnie. E, moi drodzy, e, co do okładki, mamy tutaj przód, mamy tył, siedemdziesiąty ósmy rok i teraz e, album koncertowy grupy Barclay James Harvest. Bardzo dobry, aczkolwiek nie jestem zwolennikiem płyt koncertowych. Dwa longplaye. Live Tapes. Płyta, która zajęła dość wysokie miejsce, kiedy czasopismo Teraz Rock robiło taki sondaż, takie podsumowanie pięćdziesięciu najlepszych koncertowych albumów w historii rocka, to wiem, że zdaje się ta płyta Live Tapes grupy Barclay James Harvest była, zdaje się, w pierwszej dziesiątce. Okładka Gatefold, tutaj mamy dwa longplaye. Jest to nagranie, tak jak mówię, koncertowe. Album ujrzał światło dzienne, e, o ile dobrze pamiętam, w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim. Mamy e, oryginalne e, koperty wewnętrzne. Nie, to jest akurat zastępcza koperta wewnętrzna. Mamy klasycznego Polydora dwadzieścia cztery siedemdziesiąt osiem sto piętnaście. Mm, to jest, e, zdaje się, płyta numer jeden. Nie są ponumerowane, pierwsza, druga, ale zobaczymy po numerach katalogowych. Natomiast płyta wyszła, o, równolegle w siedemdziesiątym ósmym roku, tak jak e, jej poprzedniczka. To jest płyta pierwsza. E, tutaj mamy taką reklamówkę od e, wytwórni, e, wytwórni e, Polydor z płytami, które wyszły do albumu e, Live Tapes. E, rzeczywiście e, no troszkę brakuje, szczególnie tych czterech na dole. <laughs> Dobrze, moi drodzy, tutaj mamy jeden L P z tego koncertu i tutaj mamy zaraz e, drugi long play. Bardzo proszę. Aha, podzielony to jest pierwsza, druga, trzecia, czwarta strona. Ok. Numer katalogowy dwadzieścia cztery siedemdziesiąt osiem sto szesnaście, normalne, siedemdziesiąty ósmy rok, czyli to są po prostu cztery, koncert podzielony na cztery strony. siedemdziesiąty ósmy rok, bardzo dobry rzeczywiście koncert. Ja wiem, że jednym z największych klasyków, jeżeli chodzi o albumy koncertowe, jest utwór, znaczy koncert grupy Deep Purple Made in Japan, ale naprawdę uwierzcie mi, że są naprawdę lepsze koncerty. Rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty, płyta Eyes of the Universe. Dla mnie jedna z najlepszych. Dla mnie jedna z najlepszych. Można by powiedzieć, że ostatnia z takich kultowych. Numer katalogowy dwadzieścia trzy osiemdziesiąt trzy pięćset osiemdziesiąt siedem. Eee, taka wkładeczka.
Z tekstami, a jakby się zniszczyła, przez czysty przypadek ktoś włożył drugą. Także mam zamiennik w razie czego, jakby się coś stało. E, klasyczny Polydor, proszę bardzo, dwadzieścia trzy osiemdziesiąt trzy pięćset pięćdziesiąt siedem, rok wydania tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty. I moi drodzy, <clears throat> kolejny album od Barclay James Harvest i kolejny koncert. E, koncert, e, który odbył się e, w Berlinie, zatytułowany Concert for the People. No, umówmy się, ten koncert jest dobry, natomiast e, płyta e, Live Tapes, jeżeli chodzi o e, koncert, jest naprawdę rewelacyjny. E, tutaj, moi drodzy, <clears throat> tym razem e, pojedyncze e, wydawnictwo. Proszę bardzo, płyta, która się pojawia bardzo często, nie ma najmniejszego problemu z jej dostępnością. Numer katalogowy dwadzieścia cztery siedemdziesiąt pięć pięćset pięćdziesiąt cztery. Bardzo fajna e, koperta wewnętrzna z nadrukami. I tutaj bardzo ciekawe wydawnictwo, dlatego że wydanie firmy Polystar. Polystar, proszę uprzejmie. dwadzieścia cztery siedemdziesiąt pięć pięćset pięćdziesiąt cztery. Polystar to um, wytwórnia, która wypuszczała głównie składanki, ale widać, że mieli czasami coś bardziej ambitniejszego w swoim katalogu, jak e, płyty pokroju e, Super dwadzieścia, The Best Of i tak dalej. E, natomiast ostatnią płytę Barclays, Barclays, e, Barclay James Harvest, e, którą posiadam, to jest płyta Face to Face. Face to Face wydana w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym. Też bardzo dobra. Świetna, bym powiedział. Obok e, płyty Universe e, na pewno jedna z dla mnie z najlepszych. Wkładeczka z tekstami i płyta i klasyczny Polydor pomarańczowy osiemset trzydzieści jeden czterysta osiemdziesiąt trzy kreska jeden. Kapital, kapitalna grupa. Warto poznać, jeżeli ktoś nie zna, bo to jest też kawał rasowego, dobrego grania.